Wyryłem dziurę chuja, patrzcie co znalazłem. Jakie fajne. Jakiś scyzoryk stary, a zajebiaszczy. Tu coś jeszcze jest. Pewnie jego druga część. Przydał się flip mortar, nie? No bo miałem wziąć. Tu gdzieś kurwa jest, nie? Kawałki tego nożyka jeszcze. Bo łopatę ciągle tak. Zobaczymy. Ale mi gorąco, nie? Tak, żeby ryczał, mogę tego znaleźć. Może być takie małe. Mam. Druga część tego scyzoryka, ale zajebiaszczy musiał być scyzoryk, nie? Bez kitu. czterdzieści tych noży mam. Druga kosa. Leż kamera. No, ja go musiałem chyba przeciąć, chyba. Ale zajebiaszczy, nie wiem co to było w ogóle. Nie, coś złożył tylko. Ale ma kupę lat na bank. Patrz jaki ładny. Jeszcze drewniana rękojeść chyba jest, nie? Na pewno. Albo to była brzytwa. Kozacka, kozacka. Fajne fanty chodzą tu. Takie stare, nie? Dobra, nara wszystkim. Lecimy dalej. Pokażemy tylko jeszcze okolice. Tymi górkami się tak kieruje, takimi dołki są górki, jakby takie działa stare, to takie, tak, tak mi się wydaje przynajmniej, nie? Tam jest Rynowo City. Ostatnio tam Westbam był, nie? <laughs> Dobra, nara, lecimy dalej.